Tydzień się jeszcze nie skończył. W zeszłym tygodniu był Woś, w tym tygodniu pan Ziobro. Dzisiaj pan Matecki i cała grupa. Przeczytam wam coś. Wystawianie fikcyjnych faktur, zawyżonych, pozorne zatrudnienia, wypłaty za nieistniejące usługi, finansowanie działań o charakterze politycznym i medialnym. Z czego? Z publicznych pieniędzy. Więc jeżeli ktoś mówi, że nie ma na to dowodów, to ja wam mówię, że są. Wnioski o uchylenie immunitetów ponad 150 stron, akty oskarżenia bardzo grube. Politycy znajomi ministra Ziobry mówią dzisiaj, że to atak polityczny. Ale zobaczmy, co pisze prezes Kaczyński kilka lat temu do swojego kolegi ministra Ziobry. Zwracam się do pana o natychmiastowe zakazanie kandydatom Solidarnej Polski korzystania z Funduszu Sprawiedliwości w trakcie kampanii wyborczej. W razie niezastosowania się do tak sformułowanego w piśmie zalecenia, pełna odpowiedzialność polityczna, a najprawdopodobniej także w innych wymiarach, będzie spoczywała na panu. Odpowiedzialność w innych wymiarach. Prezes Kaczyński wiele lat temu wiedział, co robi minister Ziobro. Wiemy, jaka to jest odpowiedzialność w innych wymiarach. Wiadomo, kodeks karny. My dzisiaj pokazujemy dowody. Co mówił pan Terlecki, wtedy niezwykle ważna osoba w Prawie i Sprawiedliwości. Zobaczcie sobie sami na filmiku.
Nagle, prawda, nasz koalicjant wyskoczył z pomysłem, będzie starał się pozyskać te koła, no też rozdając pieniądze. No trudno się spodziewać, że koła gospodyń będą się zajmować bezpieczeństwem kraju czy walką z przestępczością.
I wreszcie co mówi sam pan były minister Zbigniew Ziobro.
Nie może być tak, że te białe kołnierzyki kradną miliardy i uchodzi im to płazem. Musi być jakaś elementarna sprawiedliwość.
Zgadzam się z panem, panie Ziobro. Nie może tak być. Robimy swoje. Pozdrawiam.